Witam serdecznie, delikatny update'ik. No jak update'ik, to wszystko, co jest związane z walką Usyk kontra Fury, dwudziestego dziewiątego kwietnia, czy nie dwudziestego dziewiątego kwietnia, będą walczyć i tak dalej. Ale zanim o tym, to dwa zdania o takim chyba sprzed trzech czy czterech dni, no bo biorąc pod uwagę, że on tam nagrywa minimum jeden dziennie, Król Cyganów te wideo, to już nie pamiętam, czy to było trzy czy cztery dni temu. Takie stwierdzenie, kiedy była jeszcze ta opcja walki Aleksandra Usyka z Danielem Dubois, takie stwierdzenie Tysona, że jak chcesz, to możesz walczyć z tym Dubois za te śmieszne dwa miliony dolarów, jak chcesz, to e, możesz walczyć o prawdziwe pieniądze tylko i wyłącznie ze mną. Tutaj się na tym zatrzymam na chwilę, dlatego że tutaj macie doskonałą odpowiedź, dlaczego obecnie sytuacja w boksie wygląda jak wygląda, czyli panowie, którzy walczą między sobą bardzo rzadko, bo nie muszą. Dwa miliony dolarów jest uznawane za takie, nie wiem, lunch money, takie drobne. Dwa miliony to jest drobne. Oczywiście, że dwa miliony dzisiaj to nie jest to samo, co piętnaście lat temu, natomiast ja mieszkam tu trzydzieści lat i mogę wam powiedzieć, że nawet w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku za dwa miliony to e, może żyć e, normalna rodzina, zakładając, że zarabiają sto tysięcy dolarów rocznie przez dwadzieścia lat, a to jest drobne. Oczywiście nie będą kupowali Lamborghini, nie będą kupowali domów na, na Lazurowym Wybrzeżu i, i na Hawajach, natomiast bardzo wygodne życie za sto tysięcy dolarów, e, to mogę wam powiedzieć. Natomiast jak widzicie, dwa miliony to jest uznawane w tej chwili w wielkim boksie za drobne i tu jest ten wielki problem. Natomiast wracając do wszystkiego, co się dzieje z tego całego zamieszania, no to oczywiście dzisiaj nagrywam to we wtorek rano, Tyson Fury na, jeżdżąc na tym, czy tam biegając na tej, na tej stacjonarnej bieżni, zdążył wszystkich po drodze obrazić. Natomiast jak popatrzycie na to wideo, to widać wyraźnie, że on sam się nie może powstrzymać od śmiechu. I powoli zaczynam myśleć, a jestem człowiekiem, który, ci, którzy mnie znają, to wiedzą, że nienawidzę teorii spiskowych, że to wszystko jest, że to wszystko jest bullshit, że to wszystko jest nagrywane specjalnie. Nawet wczoraj takiego tweeta napisałem, że goście chyba spędzają cały dzień na telefonach, bo tylko jeden co drugiemu odpowiadają na telefony i wrzucają na różne media społecznościowe, Instagramy i tak dalej, i tak dalej. Ogólnie to e, mnie to już nie bawi w ogóle. Mnie bawią rzeczy, które mogę oglądać i, i mnie bawi to, co się można, co można zobaczyć na ringu. Teraz jeszcze wypowiedział się Egis Klimas, który powiedział, że te siedemdziesiąt do trzydziestu, Egis Klimas, menadżer Usyka, znaczy menadżerem jest Aleksander Krasjuk, natomiast człowiekiem załatwiającym rzeczy w Stanach Zjednoczonych po tej stronie oceanu, przypominam, Tyson Fury, promotorem czy kopromotorem Tysona Fury jest niejaki Bob Arum, który ma raczej siedzibę tutaj w Stanach Zjednoczonych, dlatego tak to wygląda, jak to wygląda. Natomiast wracając do, do mojej myśli, e, jeśli walka nie odbędzie się dwudziestego dziewiątego kwietnia, pisze Egis Klimas w rozmowie ze Steve'em Kimem, to tego podziału siedemdziesiąt na trzydzieści już nie ma. To będzie podał podział pięćdziesiąt na pięćdziesiąt.
E, błyskawiczny komentarz na temat tego, to, to jest opinia Egisa Klimasa, bo w dalszym ciągu wiemy, kto tutaj, nie powiem, że rozdaje karty, bo nie powinien rozdawać karty, ale do tej pory rozdaje karty, bo te ultimatum to nie płyną od Usyka, tylko płyną cały czas od, od Tysona Fury. I pytanie dla mnie to zamknie sprawę. Dla mnie zamknie sprawę, bo jeśli rzeczywiście by się Usyk uparł, nie mogę tego powiedzieć na sto procent, bo nie wiem, na sto procent to w boksie nic się nie dzieje, zwłaszcza na takim poziomie, że gdyby Usyk się uparł, że jeśli walka nie będzie dwudziestego dziewiątego kwietnia, a będzie w każdym późniejszym terminie. Bruce Trampler z Top Rank wspominał coś o czerwcu, dlatego wrzuciłem tamtego, e, tamte wideo na vloga. To pięćdziesiąt na pięćdziesiąt ta walka się nie odbędzie, bo ja nie widzę opcji, nie widzę opcji, chyba że będą jakieś dodatkowe gwarancje, ale to z Arabii Saudyjskiej tylko mogą być, czyli ekstra pieniądze. E, to nieraz w boksie się robiło, szczególnie w Premier Boxing Champions, że widzieliśmy jakąś sumę. Dla przykładu rzucam, podział jest, nie wiem, cztery miliony i cztery miliony, natomiast się okazywało, że e, dla komisji to był podział cztery miliony i cztery miliony, ale ten, który miał wejście u Ala, to dostawał ekstra dwie bańki. Najlepszy przykład Julio Chavez, Chavez junior walka z Fonfarą. Dwa różne czeki, które pokazywał. Także jeżeli tego, taka opcja Tysonowi Fury się nie uda, to znaczy, okej, zgadzam się pięćdziesiąt na pięćdziesiąt, ale tutaj chłopaki z Arabii Saudyjskiej zakładają, że tam by była walka. Dorzucają mi nie wiem ile, nie wiem, dziesięć milionów czy ileś, to ja nie wierzę w podział pięćdziesiąt na pięćdziesiąt, że Tyson może tego, do tego tematu wrócić, jeśli walka będzie po dwudziestym dziewiątym kwietnia. Szczerze, za dużo tego wszystkiego. Słyszę, że jest kolejny ostateczny termin. Ostateczny termin to był miniony tydzień. Teraz słyszę, że to jest, to jest ostateczny termin. To chyba Klimas albo Krasik, Krasik mówią o tym, że wpłynęło, mają wpłynąć do, do dzisiaj, do dzisiaj wieczora, albo już wpłynęły, albo wpłyną w każdej chwili dodatkowe mm, jakieś żądania czy wstępne wersje kontraktu i wtedy będzie można już na ten temat dyskutować. Dla kibica najważniejsze jest to, żeby ta walka się odbyła, a najlepiej, żeby ta walka odbyła się dwudziestego dziewiątego kwietnia, ale optymistów jest tylu samo, co pesymistów, że ten termin dwudziestego dziewiątego kwietnia zostanie utrzymany, dlatego że to jest sześć tygodni. sześć tygodni na zrobienie promocji na taką skalę. Ktoś mi w tym momencie powie, no nie, no przecież to nie ma żadnego problemu, wypełnią, wypełnią stadion, taka walka sama się sprzedaje, nic się samo nie sprzedaje, zwłaszcza jak masz te dodatkowe sto tysięcy czy dwieście tysięcy pay-per-view zyskać dzięki długości promocji, intensywności promocji i tak dalej, i tak dalej. Proszę was, nie wierzcie w to, że ludzie, którzy mają setki milionów dolarów i operują setki, setkami milionami, milionów dolarów, powiedzą, a nie, no to ja te parę baniek mniej zarobię. To tak naprawdę nie działa. Słuchajcie, są firmy, które zarabiają setki milionów dolarów, a jest problem z rozliczeniem hotelu.
bo ktoś tam wziął coś za dużo. To tak naprawdę nie działa. Często się z tym spotykam, że ktoś mówi, o, to wielka firma, co to dla nich? Nie, nie, nie. Im większa firma, tym większe, e, większą uwagę zwraca na każdy wydawany albo zarabiany dolar. Także słuchajcie, nagrywam to krótko po godzinie dziewiątej rano. <laughs> Mam nadzieję, że zdążę jeszcze nagrać, jak będzie potrzeba, że mamy już wszystko dograne. Natomiast prawda jest taka, i każdy z nas doskonale to wie, że wszystko to będzie dograne, jak będą hymny i panowie będą w szatni i będą wychodzić na ringu. Dotyczy to każdej walki pięściarskiej, a już tym bardziej tego wszystkiego, co się dzieje wokół pojedynku Usyka z Tysonem Fury. Trzymaneczko, na razie.